Witam, nazywam się Łukasz Pietraszkiewicz, od ponad dwudziestu lat na emigracji. Pochodzę z malowniczej miejscowości na Podlasiu, Sokółki. Emigrowałem do Londynu zaraz po liceum. Na co dzień jestem ojcem, mężem, bratem i przyjacielem. Jestem także coachem i współpracuję z konkursem Miss Polski U K and Ireland oraz Miss Generation. Bardzo często pyta się mnie, co jest moim największym sukcesem. Do niedawna nie byłem w stanie odpowiedzieć na to jakże proste pytanie, bo co to jest sukces? Pomimo tego, że wygrałem nagrodę publiczności w brytyjskim Top Model, chociaż byłem jednym z najstarszych uczestników, przebiegłem maraton londyński, zrobiłem dwa szlaki Camino de Compostela, pokonując ponad tysiąc pięćset kilometrów i zdołałem wydać dwie książki, a jedna stała się bestsellerem. Pomimo tych osiągnięć nie zdołałem odpowiedzieć na to pytanie aż do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wtedy to zadzwonił do mnie telefon i usłyszałem, że mam bliźniaka genetycznego. Nie zawahałem się nawet przez chwilę. Od tamtego dnia znalazłem odpowiedź na to, co jest moim sukcesem. Podarowanie komuś największego daru. Podarowanie komuś życia czy drugiej szansy na życie. Nominację do Polonijnej Osobowości Roku traktuję bardzo osobiście. Pomimo tego, że nigdy nie poznałem pani Edyty Felsztyńskiej, to czuję, że mielibyśmy wiele wspólnego ze sobą. W mojej trzeciej książce, która jeszcze nie ujrzała światła dziennego, napisałem, że każdy człowiek jest czyjąś pamiątką. Pani Edyta dzięki kapitule jest pamiątką wielu ludzi, a ja z pewnością jestem pamiątką mojej bliźniaczki genetycznej, która wygrała walkę z rakiem. Lecz nie, nie, nie liczby tu są najważniejsze. Udział w tym konkursie to nie tylko ogromne wyróżnienie, ale także nowe możliwości. Wygrana w konkursie osobow- Osobowość Polonijna Roku przyniosłaby mi wiele korzyści. Po pierwsze, byłaby to ogromna satysfakcja i uznanie dla mojej działalności oraz osiągnięć na polu polonijnym. Wygrana umożliwiłaby mi zwiększenie mojego wpływu i możliwości działania wśród Polonii, co mogłoby przyczynić się do jeszcze większego wsparcia dla moich działań. Ponadto zwycięstwo w konkursie mogłoby również przynieść mi uznanie wśród innych społeczności polonijnych oraz umożliwić nawiązanie nowych kontaktów i współpracę z innymi liderami polonijnymi. Jeszcze raz dziękuję z całego serca za tak ogromne wyróżnienie.